Cześć drodzy widzowie, witamy z gali Babilon 23. Jest z nami Artur Gwóźdź. Cześć Artur.
Witam serdecznie.
No w końcu się udało porozmawiać, co?
No pierwszy raz.
Co, stresujesz się?
<laughs> Nie, nie stresuję się, tylko wiesz, wiele razy rozmawialiśmy, nie dochodziło do tej sytuacji, ale jak najbardziej, wiesz, dobrzy ludzie sobie zawsze zejdą, to jest tylko kwestia czasu.
Jak ocenisz tą galę?
No mi nie oceniać, wiesz, to tobie oceniać i wiesz, kibicom. Dla mnie fajne widowisko sportowe, fajni chłopacy, którzy się pokazali, jest kilka fajnych prospektów, Konrad Rusiński, Lamparcki, Siwiec, uważam, że tutaj może być chłopak, który sięgnie po pas po Danielu Skibińskim. No Filip Stawowy, no to wiadomo, nie? No szukajmy, wróćmy do tej historii, ja uważam, że to trzeba zrobić, a pokazał, że wiesz, to jest chłopak, który się może bić, a sylwetka nie walczy.
Wróćmy do historii, co masz na myśli?
Czyli wiesz co, no co, no prosto Kevin Szaflarski, róbmy tą walkę. Ja bym tego chciał, mi się wydaje, że wszyscy tego chcecie, wy, kibice, wszyscy w koło, tam wiesz, niedopowiedziana historia, gdzieś jedni mówią, że wygrał Filip, jedni mówią, że wygrał Kevin, no to zróbmy to jeszcze raz, wiesz, i o pas. Teraz niech będzie na szali coś, co może dać 5 rund i może być zupełnie inny werdykt.
Myślisz, że taki scenariusz jest możliwy, że to będzie rewanż i to będzie walka o pas?
Nie, no to już jest scenariusz, ja jeszcze mówię jako matchmaker Babilon MMA, także tak, jeżeli walka kolejna, to chciałbym Filip Stawowy kontra Kevin Szaflarski i na szali pas Babilon MMA, z uwagi na to, że Łukasz Brzeski idzie do Contender Dana White Series i miejmy nadzieję, że będzie kolejnym zawodnikiem UFC i to jest o to chodzi dokładnie.
Artur, wywołałeś już tutaj Konrada Rusińskiego.
Mhm.
Wiesz, to jest chłopak, którego poznałem no, kilka lat temu w różnych tam okolicznościach. Mega gość, mega gość i to, co on pokazuje w walkach, to jest dla mnie majstersztyk. Wiesz, że on nie przegrał nigdy w amatorstwie, w semi-pro i w zawodowstwie, a dwie jego walki wyszły dopiero poza pierwszą rundę?
Nie widziałem. To powiem Ci jedną rzecz, pierwszy raz o tym mi mówisz, nie wiedziałem, nie śledziłem tego, a dwa, że raz, że jest z tymi Oleksiejczuk, także wiesz, chłopaki <laughs> robią dobrą robotę, a dwa, że mi się coś jednego fajnego zaczęło w nich podobać. Oni się zgromadzili w jakimś tam, wiesz, ładnym składzie, jeżdżą za sobą, wspierają się, rewelacja, a dwa, że daje dobre walki. Jeżeli chce, będzie miał kolejne walki, ma kontrakt z nami, także uważam, że kolejne walki w Babilonie są tylko kwestią czasu i będzie miał coraz lepszych rywali.
A propos Konrada i tego, co powiedziałeś, to właśnie tam w rodzinnej miejscowości Michała i Czarka zrobili sobie salę, bo rozmawiałem o tym z Michałem, tam mam zaproszenie do nich, żeby ich odwiedzić, więc zobaczę, jak to wygląda, dam wam znać.
Tak. Tak.
Natomiast no, rzeczywiście jest tak, że pierwsze półrocze mają same walki wygrane i zapowiedzieli, że drugie półrocze zrobią jeszcze lepsze.
Ale ja bym chciał, wiesz, dwa, że to są fajne chłopaki. Wiesz, co mi się podoba taka, wiesz, idea, która gdzieś tam jednoczy chłopaków z małych miejscowości, robią coś sobie gym, gdzieś tam pracują na fali jednego Oleksiejczuka, idzie brat, później idą kolejni i tak dalej, i tak dalej. Piękna idea, ja uważam, że jak najbardziej wspiera. A dwa, że dają fajne, efektowne walki, przede wszystkim bronią się wynikami, a to jest chyba najważniejsze. Jeżeli wygrywają i to w taki sposób, Jego przeciwnik naprawdę miał fajne rekomendacje. Jak ja dostawałem tego chłopaka, to wszyscy mówili, że fenomenalnie, fajnie, super fajnie, a tutaj się okazało, że chłopak, kurwa, zmiażdżył go fizycznie tak, że aż byłem pod wrażeniem. Ja jest Konrad Rusiński, Łukasz Siwiec, miejmy kolejną walkę.
No brzmi ciekawie. Może przejdźmy do walki wieczoru i zacznijmy iść w dół. Filip Stawowy kontra Toni Valtonen. Czy Toni Valtonen walczył w Rashgardzie ze względu na swoje tatuaże?
Wiesz co, nie, wiesz, ja powiem ci jedną rzecz, na pewno tak, bo taka jest zasada od samego początku walk w Polsce, walczy w Rashgardzie i sam doskonale o tym wiesz. A dwa, to wiesz, on ma za sobą tą historię, wiesz, nie interesuje mnie to. Dwa, że dzisiaj pokazał też ogromny charakter, tak naprawdę, wiesz, Filip go obijał, nie poddał się, przetrwał trzy rundy, trzy rundy po 5 minut w wieku 42 lat. Wiem coś na ten temat, bo mam 44 lata i wiem, jak można ciężko na to pracować, ale dwa, że ja jestem pod wrażeniem i naprawdę jestem zadowolony z tego zestawienia i Filip pokazał i Toni, że było to warte.
Mówisz, że wiesz, jak to jest, masz 44 lata, a kiedy ostatni raz przeżyłeś trzy takie rundy jak Toni Valtonen dzisiaj?
No wiesz co, na ostatnim obozie w Wałczu przeżyłem 21 pojedynków po 6 minut i każdy do mnie podchodził i chciał ze mną sparować i to było dla mnie tego, nie wiem, czy to przez różne inne rzeczy, czy przez to i tego, ale nie, wiesz co, ciężki kawałek chleba, ja ich podziwiam, dla mnie to jest wyjście do klatki, to jest wielką wartością i ktoś, kto tego nie przeżył, niech nigdy ich nie ocenia, niech ich nie krytykuje, bo to są prawdziwi wojownicy i oni mają charaktery i większe jaja niż niektórzy, którzy to, wiesz, komentują i robią co innego, nie?
Artur, co dalej z Różą Gumienną?
Więc to muszę spokojnie się nad tym zastanowić. Na pewno nie skreślamy, wiesz, no, szkoda tej walki, bo Vlada była takim dobrym, jakby to powiedzieć, nawet nie sprawdzianem, tylko taką zawodniczką, która pokaże, czy Róża jest gotowa na pewne rzeczy dalej, czy gdzieś jest problem, który trzeba tego. Ja uważam, że Róża powinna spróbować innych, może nie trenerów, czy jakichś innych rzeczy, tylko spróbować czegoś innego, czyli coś zmienić w swoich przygotowaniach, bo ewidentnie widać, że to nie jest wielki progres, który powinien być. A ja uważam, że praca zapaśnicza z kilkoma innymi trenerami, praca, która spowoduje lepszą ją sytuację, jakoś lepszy, wiesz, progres, na pewno da radę i ja nadal będę na nią stawiał. Wiesz, ona jest zawsze wowankiem Babilonu. Szkoda tego wszystkiego. Nie będę komentował sędziów, bo już mam dosyć <laughs> komentowania, bo później mówią co innego. Dla mnie na pewno Róża jeszcze raz dostanie szansę w Babilonie.
Kto był największym bohaterem tej gali według ciebie?
Wiesz co, semi-pro. Dla mnie, kurwa mać, za przeproszeniem, te chłopaki, Stawinoga, pierwsza walka w zawodowstwie. Drugi przeciwnik z Murowanej Gośliny to jest zresztą chłopak od Filipa Stawowego i Mateusza Jaskowiaka. Widziałeś tą walkę? Tam było tak, tam było podłączenie, wracanie, kolejna tego.
Właśnie chyba nie.
Dla mnie to są bohaterowie tej gali i otworzyli kartę walk w fenomenalny sposób. Chcę stawiać na takich zawodników, chcę dawać szansę młodym chłopakom. Zapraszam, rozmawiajcie, dzwońcie, jestem otwarty na propozycje.
Jakie plany ma organizacja Babilon na ten rok? Kiedy możemy się spodziewać kolejnej gali? No bo ta wypadła naprawdę fajnie.
No i zeszła też. <laughs> Powiem ci tak, no, czekam na wrzesień, może sierpień. Mamy jakieś tam, wiesz, rozplanowane daty, które będą realizowane. Myślę, że chyba najwcześniej wrzesień i czekam na miejsce, trwają negocjacje. Fajne miasto z dobrymi zawodnikami. Myślę, że to będzie kluczowe. Także mam tam fajną taką rozgrywkę, którą bym chciał rozegrać, jeśli chodzi o, wiesz, o kategorię wagową, która jest kategorią wagową naszego Rudka, ale zobaczymy. Wszystko zależy, wiesz, od miejsca i od daty, którą będziemy mogli dostać od Polsatu.
Międzyzdroje będą w tym roku?
Myślę, że nie, Międzyzdroje niestety nie, z uwagi na pandemię i inne rzeczy, ale może coś się pojawi 14 chyba sierpnia. Czekam, do końca czerwca dałem termin właścicielom, czyli Tomkowi i Przemkowi, żeby dali mi czas na to, żeby zrealizować fajną kartę walk.
Ile jeszcze gal Babilonu zobaczymy w tym roku? Masz już takie informacje?
3-4 jeszcze do końca roku chcemy zrobić to.
Dzisiaj po raz pierwszy wróciła publika na galę Babilon. Jakie to uczucie?
Jeszcze małe. Chciałbym tutaj, wiesz, taką publikę nawet większą, jak była na ostatnim KSW. Chociaż widzisz, KSW ostatnio też robi galę nie na trybunach, tak jak było w Gdańsku i tak dalej, tylko zwraca do studia. Wiesz, no ja uważam z punktu marketingowego i tak dalej, jeżeli nie masz tej 70-100% publiczności, to ciężko to spiąć finansowo. Ja się w ogóle nie dziwię, a z drugiej strony nauczyliśmy się to robić i wychodzi to dobrze. Dzisiejsze widowisko, fajna oprawa, fajna anturaż, dobra gala. Też można tak robić i robić fajne widowiska sportowe, które bronią się w Super Polsacie, to jest dla mnie najważniejsze.
Artur, już tak na samo zakończenie. No Fen poszedł troszeczkę w inną stronę ostatnio. Czy czujecie się teraz już taką drugą siłą, stuprocentowo drugą siłą prawdziwego MMA w Polsce?
Tak, tak się czujemy. <laughs> Ja powiem Ci tak, to jest takie piękne powiedzenie, nie idźmy tą drogą, <laughs> Sabo i Ludwiku Dor. Także Pawle Jóźwiaku, nie idź tą drogą i krótko zwięźle na temat. Nie, wiesz co, ja powiem Ci jedną rzecz, my bronimy się sportowo, wiesz, ja rozumiem biznes, to trzeba spiąć, to gdzieś tam się to nie udaje i tak dalej, ale sam widziałeś po ostatnim zdarzeniu, wiesz, nawet sam mi się obiło, W cudzysłowie pewne wydarzenie, o którym nigdy w życiu nie, wiesz, nie spodziewałem się, że coś takiego się mnie spotka gdzieś na jakieś wydarzenia, bo wiesz, zakończyłbym to zupełnie inaczej, ale nie można było. Ale niestety, no taki jest sport, raczej nie taki jest sport, takie jest dzisiaj życie, jeśli chodzi o medialność, o zarabianie pieniążków i ludzie idą w tą stronę. Szkoda, to jest przykre. Wychodzę z Szymonem Duszą, Czarkiem Aleksiejczukiem po walce, trzech redaktorów do nas podchodzi, a wychodzą debile i jest chyba 20 paru tych, wszyscy klaszczą, robią jakieś sytuacje. Dla mnie to jest chore, nie chcę w tym uczestniczyć, nie będę to, bojkotuję to, nie mam możliwości najmniejszej, żebym wspierał. Chcę mieć troszeczkę normalności, nie w żaden sposób tego nie przekreślam. Niech będzie to, niech to funkcjonuje, tak jak w fejmie. Wszyscy wiedzą, na co się piszą, wiedzą, jakie sytuacje, ale no, zachowajmy gdzieś, wiesz, jakąś normalność i tak naprawdę nie mieszajmy sportu z tym, będzie okej, nie?
Dokładnie.
Dokładnie.
Nie mieszajmy sportu z freak fighterstwem, to są dwie oddzielne dyscypliny. Artur, na sam koniec, no olbrzymie gratulacje czarnego pasa w brazylijskim jiu-jitsu, bo to jest, kurde, wielka rzecz.
No wiesz, ciężka praca, tak naprawdę od założenia kimona minęło już prawie 11-12 lat, wcześniej było bez kimon. We Wrocławiu wróciłem do, wiesz, do kimon, wcześniej było judo. No wiesz co powiedzieć, wielka satysfakcja, taka wiesz, wielka praca, ciężka robota i zwieńczenie tego, wiesz, wielkiego sukcesu. Ale to jest droga, którą trzeba przejść, to jest droga, która się cały czas rozwija, wiesz, to czarny pas to jest dopiero kolejna droga, do którego, wiesz, do doskonalenia siebie i tak dalej, wiesz, ja uczę tych chłopaków innych, jak oni wygrywają na zawodach, to ja jestem wtedy spełniony, wiem, że jestem dobrym trenerem albo próbuję być dobrym trenerem, bo nigdy nie będę dobrym trenerem, a na takich obozach Zenitu, jak byłem teraz, uczą mnie inni chłopacy, że jest duża droga, ciężka droga przede mną. Ale dziękuję bardzo, że pamiętałeś.
No kurczę, nie mogłem tego <laughs> ominąć, słuchaj. Drodzy Państwo, Artur Gwóźdź był moim rozmówcą, a my widzimy się na kolejnych galach Babilon MMA. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Bardzo było miło i pozdrawiam i zapraszam do oglądania chłopaka, bo tak szczerze nie idzie w tą stronę, kto idą inni. Pozdrawiam serdecznie.